Lordran.
Zium. O, kolejny achievement. Dobra. Where stamina? Eee, trzymałość. Poczekaj, nowy poziom. Gdzie jest tutaj opis? Widok nowy. O, wyjaśnienie. Tak. Wyjaśnienie? Aha. Poczekajcie, poczekajcie, tutaj muszę wyłączyć widok. Mhm. O, tak, stamina, tutaj jest wytrzymałość. Dobrze, to my to bierzemy. Potwierdź. I później witalność. Staminę i witalność będzie trzeba rozwijać dla mnie. I trochę siły w sumie, jeżeli będę chciał jakąś konkretną brońkę nową. <gasps> Jak to zajebiste. Aha. No to puszczę. Okej. Siemaneczko.
Well, what do we have here?
No tak, nowa twarz.
You must be a new arrival. Let me guess.
Mhm.
Fate of the undead, right?
A, oczywiście.
Well, you're not the first, but there's no salvation here.
Miau, miau.
You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now.
Oj tam, oj tam, pierdzieli, to zobaczysz jeszcze, co to będzie w trzeciej części.
Well, since you're here, let me help you out. There are actually two bells of awakening.
Mhm.
One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blighttown.
Aha, gargulce. A, to like tam jeszcze gorzej.
Ring them both, and something happens. Brilliant, right? Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead. <laughs>
No dobra, już tak ze mnie się nie śmiej, zobaczysz jeszcze kto tutaj tą grę przejdzie. Na pewno nie ty.
Sorry. No, społeczeństwo. Jak na razie pewnie na początku teraz sporo poginę, no to nie mam ochoty ani myśli, żeby zużywać to społeczeństwo. Do studni raczej nie wpadnę. Raczej nie chciałbym wpaść też. A kurde. Teraz sobie przypomnieć, jak tutaj się łaziło. Zaraz się ogarnę. Ludzi. Tutaj nic nie ma. Myk, myk, myk. Tutaj kolejni są. Ale wiecie co? Dzban. <laughs> Na górę. Jeszcze raz na górę. Opa. Tutaj winda chyba będzie. No tak, winda będzie. Okej. Okay. Do tyłu. Uff. Prawie spadłem. <laughs> I co my tutaj mamy? Dusza. No, bym chciał jeszcze coś więcej niż tylko dusz. Coś tutaj powinno być też ciekawego. Mi się tak wydaje. No ale nie ma nic ciekawego. Jakieś dzwony słychać. O, to jeszcze jest ciekawe, że ponoć jak dzwony dzwonią, to ktoś inny też właśnie zadzwonił w te dzwony. To jest takie fajne multiplayer, multiplayerowe doświadczenie. Nie, nie, nie. Okej, tutaj nic nie ma, ale pewnie, ale no tak, tutaj wąs będzie rzeczny, który jest niebezpieczny. Chat. Jakiś tam chat, haha. Ja tutaj trochę boję się w tą dziurkę wchodzić, bo to prawdopodobnie umrę. O, skrzynka otwarta. Lipa. To jest otwarte. Okej. I to co poważnie, to co teraz dzwoniło, to ponoć dzwony przebudzenia. Tutaj jest na górę przejście. Tutaj pewnie, żeby nie skakać. Siup. Siup. Okej. Tam jest jakiś itemek. To naokoło sobie pójdziemy. Myk, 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 myk. Siup. Dusza. No lipa z tymi duszami. O, mo, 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 mo.
Okej. Koniec zabawy w kozę. Tutaj ogarnięte. Teraz bym sobie zobaczyć, gdzie jest cmentarz. Albo jakaś ta kapłanka. No no tak, kapłanka. Jak ktoś tutaj ktoś umarł? Aha. Tak umarł. A nie, tutaj mi po prostu chyba tekstury się nie, nie doczytały się znowu. Ja tutaj boję się wchodzić, jak tekstury mi się nie zaczytały. <laughs> Ale to jakie to jest śmieszne. <laughs> Że tak tekstury mi się nie zaczytują. A co tam na dole mamy? Nic ciekawego jak na razie. Ciekawe, czy mi te tekstury się kurde doczytają, czy nie. Jak nie możemy pójść sobie na dół, bo tekstury się nie czytają. To trzeba iść na górę. I co my tutaj mamy? Itemki do zbierania. Ja nie wiem, czy ja jestem w stanie tam przeskoczyć. Pewnie tak, tylko weźcie później. Właśnie tam. Ej, odpuszczam jak na razie. A może się... A nie, <laughs> to się nie doczytało. Mam pewien pomysł. Może ktoś powie, że głupi, a niektórzy powiedzą, że mądry. Po prostu wyjdę i wejdę. I mając nadzieję, że to kurde się doczyta. Hopa. End. The end is near. O! Gra się ogarnęła się ze strachu. Okej, siemaneczko. Aha, nie, a no tak. Bo to jest ta kapłanka. One głosu nie mają. To na pewno, na pewno nie ma głosu. Teraz myk tutaj. No trochę tu nas jest i otwarte. Tutaj powinna być winda. Nie wiem, czy ją trzeba... A tak, trzeba jakoś ją odpalić. Halo? Czemu nie mogę odpalić windy? Hmm? Nie, tutaj byłoby można wejść na dół po ulepszeniu Estusa. Halo, no. To za lipa. No niestety. Mam nadzieję, że to nie był po prostu błąd tego, że mi się nie wczytało. Ale cieszę się, że tutaj powinien być cmentarz w miarę z ciekawymi broniami.
Ale to niewczytywanie się terenu to mnie już powoli zaczyna wpływać. Nie wiem, czemu to tak się dzieje. No właśnie. I co, nagle tutaj też nie będzie wczytane? Właśnie ta gra nie powinna aż tak źle wczytywać wszelkiego rodzaju rzeczy. Popatrzcie, już tutaj już nic nie wczytuję. Idziemy sobie na dół. Ja wolę tam nie stąpać, bo ja nie chcę w taki sposób pierwszy raz umrzeć. Opa. I patrzcie, i pewnie znowu góry nie będzie wczytana. Jak na złość, normalnie. Duży nie... A nie, jednak wczytana. Wow. Nie spodziewałem się takich rzeczy. Ohohoho. I co najlepsze, nie, nie ma złego komputera, żeby takie coś mi tutaj odwalało to wszystko. I też gdzie jest cmentarz? Bo ja tutaj błąkam się jak nie wiem kto. Gdzieś tutaj powinno być przejście na cmentarz, żeby... Tutaj jest na dół. Where cmentarz? Możliwe, że jestem bardzo ślepy i <laughs> temu ja tego nie widzę. Chyba właśnie to, że jestem ślepy. Ale widzicie, jakie to jest wczytywanie te. Bardzo niemiło. To tak słabo wczytuję. Ciekawe, jakie może być na to rozwiązanie. O, dobra. Pora lecieć w jedynym i znanym kierunku, czyli do parafii nieumarłych. No to lecimy. No spokojnie najpierw. Ślady krwi, to coś znaczył. Okej. Trzeba być ostrożnym i nie raszować. No kurde, to większość przyjemności z gry trochę zawiera właśnie to niewczytywanie się. I teraz będziemy musieli coś zrobić. Halo. No, to zawsze działa. Strach. Szczur? Czy nie szczur? Nie ma szczura. Co my tutaj mamy? Ducha. Nie, ja bym chciał coś lepszego niż jakieś tam dusze. Jakąś brońkę na przykład.
I co my tutaj mamy? Krew. Dużo krwi. Czyli coś niebezpiecznego. Lecimy dalej. I... I... I nic. I nadal nic. Hehe. Pobiegniemy. Nadal nic. Okej, tutaj jest jakiś... To za ból, to za ból. Chyba, że... Da się jakoś tutaj zwiększyć możliwość jakoś. Okej. A to jest jasność, nie jakoś. Sieciowe. Okej, opcje. Sterowanie, ekran, napisy włączony, widok włączony, włączony. To ja nie wiem, na czym to, to ustawienie P C. Może, może coś tutaj. A co to znaczy okluzja otoczenia? Nie wiem, wyłączę to, może będzie lepiej ogarnąć to teraz. Miasto nieumarłych. Okej. Na górę nic nie ma, ale bym ja sobie jeszcze tam w tych y, kanałach poszedł sobie w inną stronę. Że tak powiem, żeby zobaczyć, co tam jest. Bo tutaj już niestety takich rzeczy już się nie pamięta. No okej. I my tutaj mamy, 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 uwaga. A. Inne wejście. No kurde. Hop. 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 Tada. Hmm. Gdzie my tutaj jesteśmy? Uznajmy, że... Kurde, nie wiem, co to było.
Ponieważ jakby to powiedzieć, tam była ziemia pod moimi nogami. Więc jak to się stało, to sam kurde nie wiem. Siup. I biegniemy z powrotem. Chyba nie ma co zbierać tam tych dusz. O. Tutaj nagle są przeciwnicy. Tada. Ojoj. Za daleko pobiegłem. Hop. Nie chapa. O kurde, kolejny, no. Skocz. Nie, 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 nie zepchasz mnie, <laughs> haha. Frajerzy. Okej. To wchodzimy tutaj. Tym razem się wczytało. Teraz tutaj. Nie, pierdolę. Nie, nie wiem, czy komukolwiek co to w ogóle za problemy. Aha. Opa. Raz, dwa. Właśnie tutaj, jak ja ostatnio widziałem, to tutaj kurde było przyjście, nie coś takiego. No chodź. Nie przejdziesz. No chodź. A, bombami rzucasz. Ja tam ostatnio spadłem, no to ja nie mam zamiaru tam iść, patrzcie. Spadnę. Ale już nie spadłem. Dziwne. Siup. Siup. Ale to jest śmieszne, że pierwsza rzecz, co mnie zabiła, to nie był jakiś tam boss, nie był jakiś przeciwnik. To było, to było grafika mnie zabiła. Okej. Wchodzę. I coś tutaj mocno ktoś umierał, więc jest niedobrze. Dusza. Ja bym chciał jakąś brońkę fajną. No. Tam raczej nie przyjdziemy. A tutaj są mury jakieś ładne. Mury, mury, mury. Runu, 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 mury. Raz, dwa. Auć. Bolało.
Dobra, Estusek. Strasznie długo piłem teraz. Myk, myk, combo, łombo combo tak zwane. E, tutaj zejście na dół. Chociaż to tak wygląda, że raczej bym nie chciał schodzić. Strasznie dziwne te są błędy graficzne. Teraz tu. Drewniana tarcza, to już lepiej, już lepiej. I chyba i wiem, gdzie my jesteśmy. Poczekajcie. Niech się wczyta się tutaj teren, dziękuję. Kto do mnie rzuca? Gdzie jesteś? Okej. Wczytaj się. Ale tutaj nie mam zamiaru wchodzić. O, bez grafiki. Zapal ognisko. I tutaj to będzie nasze najbliższe ognisko na obecną chwilę, bo tam będzie drabinka do zrzucenia, tak. Okej, lecimy. Hop. Raz. Dwa. Trzy i cztery. Tada. Magia. Z drugiej strony trzeba tam to otwierać. No to zaraz otworzymy z drugiej strony. Co my tutaj ciekawego mamy? O nie, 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 tam nie ma podłogi, to, to, to nie dla mnie. Będę musiał na, na sieci popatrzeć, co to się dzieje, że właśnie mam te problemy graficzne z Dark Soulsami związane. Kurde. Z deszczu pod rynnę trafiłem. Ale on się tam nie rusza, dobrze. Bardzo dobrze. Myk i myk. Tada. Naprawdę coś tutaj musi być z grafiką zwalone. A ponieważ ty tutaj tak sobie czatujesz. Dobra, dobra, dobra. To nie jest minik? Nie jest. Dobra, otwieranko. Czarna bomba zapalająca. Black bomb. Bomb, bomb, bomb. No i niestety. O tej godzinie niestety nikt nie przyszedł. No możecie się wczytać, bo ja nie chcę tutaj właśnie spaść w żaden sposób. Siup.
Auć. Stamina mi się skończyła. <laughs> Jakby to powiedzieć? No. No. Dobra nasza, dobra nasza. Wchodzimy sobie po drabince. Dobra, tędy, tędy. Siup, siup. Podnoszonko dusz. Lecimy dalej. Jest przygodą. Tro, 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 tro. Tak. Pijemy. I zaraz sobie troszeczkę siebie polepszamy. Bo już mamy odpowiednią ilość tych dusz, żeby, nie wiem, ze dwa poziomy wbić. Tutaj ktoś jest, halo. Ktoś tutaj mieszka może. Trzeba tutaj posprzątać. Porozwalić wszystko jak porządna ekipa wyburzeniowa. Nie minik? Nie minik, okej. W środku? Okej, pyłek. Na broń. Hopa. Nie dam się zabić. Trzeba pamiętać o staminie. Okej. Coś mi tutaj w rurę nawala w mieszkaniu. Pewnie sąsiad z góry. Oj, i wina sąsiada, który nawala. Mnie to w ogóle to rozproszyło, tak, tak. A no tak, zapomniałem. Dobrze poszło czy nie? A. Nie to. Poczekajcie. Ja tutaj muszę poprawić. Ej, ale ja rozpaliłem ognisko tam już na górze, halo. Eee. Naliczyło mi się? O nie, za dużo mi się naliczyło. Dobrze jest, dobrze jest. Dobra, to wracamy. Eee.
I znowu będziemy walczyli z wczytującymi się grafikami. Dobra. Tutaj was możemy ominąć. Ale nie aż tak. <laughs> No dobra. Myk, myk, myk. Nic nim nie możecie zrobić, frajerzy. Apa. Biegniemy tędy. Od razu tutaj. No i oczywiście. A? Widzicie? Nie wczytało się i od razu spadłem. No. Fajna gra. <laughs> Dobra, może zaczniemy sobie wczytywać. A? A? A jaki to jest? No i na dół spadamy sobie. Aha, dzięki. Tutaj nie jest to, że gra jest moim przeciwnikiem, tutaj jest to, to, to trudność jest moim, moim przeciwnikiem, tylko kurde. Mam nadzieję, że ja chcę w końcu mieć na bieżąco wczytane lokacje. Bo to już jest kurde śmieszne, że ja po prostu spadam, ponieważ mi się nic nie wczytało. O, widzicie? To jest moja plama krwi i czekamy, aż kurde się coś się wczyta. O, wczytało się. I zaraz znowu musimy czekać, aby się wczytało. I tak w kółko, Macieju. Siup. Siup. Hop. Hop. O, krótki miecz. Teraz tutaj czekamy, aby się wczytało się wkładka, bo inaczej spadniemy. Hop. Raz, dwa. He. Tam nie idziemy. Za to tutaj idziemy. Mam nadzieję, że teraz będzie szybciej się wczytywało, ale trochę lipa, że muszę tutaj jeszcze raz wszystko tutaj czyścić.
No i co? No właśnie. Lamusi. No. Próbowałeś mnie tutaj od pleców zajść. Jak nie powiem kto. I to jesteś z mieczu. No nie, nie, nie. Okej, to ta osoba walczyła, ale no nie powalczyła sobie. A, klasyczek. Kurde. To, to powinno być ognisko. Zaraz dotrzemy do ogniska, tylko musimy poczekać. Ja się wczyta. Podłogę. Rozpal. Aha. Teraz zaliczyło, okej.